Cześć moi drodzy, witam was serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę wam najnowszy dodatek do linii radzieckiej, do linii radzieckiej, do drzewka radzieckiego. Jest to dwulufowy I S, I S dwa dwa wersja. A więc jesteśmy na mapa, to jest Paryż i jedziemy sobie o, na mordownię, jak to zawsze ciężkie czołgi jeżdżą. Jesteśmy ósmym tierem. Mamy siódemki, czyli dobrze jest to, kurczę, dobre losowanie. Czy to jest wolna kamera, czy tak jest? Aha, tak jest, dobra. Jak scrolluję, to znaczy, że jest, nie jest wolna. Dobra, jedziemy na mordownię. Jadą z nami cztery czołgi ciężkie i Tedek. Dobra, więc zjeżdżam do tej kupy gruzu tutaj na dole. Czekamy, co się stanie. Tutaj zawsze, zazwyczaj wyjeżdżam. <laughs> Nie mogę celować, bo mi deska <laughs> na lufie kurwa leży. Dobra, czekamy, aż deska zniknie. Nie chcę znikać. W dupę mać. To naprawdę przeszkadza. Znikła. Dobra. Czekamy, aż coś wyjedzie. Nie za bardzo chcą wyjeżdżać. No, jest. Ja, bam. Gąska. I nie mamy zestawu naprawczego. No to jeszcze raz, proszę bardzo. No, nie mamy zestaw, zestawu naprawczego i nie mamy skilli do naprawy. Bam! Nie ma. No właśnie tak to jest. Czołgiem ciężkim z boku się nie wyjeżdża, jeżeli nie możemy odpowiednio szybko naprawić gąski, bo zostaniemy wydojeni jak ten A M X przed chwilą. Co my tu mamy? sto dziesięć I S. Ucieka. Dupeczkę. Nice. Dobra, tam ci się pochowali. Jest T czterdzieści cztery. No niestety dostałem. Ja nie wyjeżdżaj bokiem, a sam wyjeżdżam. <laughs> Ale to... Ja mam tutaj zestaw naprawczy. Skilli jeszcze nie mam, bo nawet żarówy na nim nie mam. Ale mam, no, mam osiemdziesiąt procent chyba naprawy na wszystkich załogantach, oprócz dowódcy, bo dopiero pierwsza perka się wbija. Czołg wymaksowany wszystkim, bo wyjechałem, żeby go dobić. Wiedziałem, że wyłapię, ale wyjechałem, żeby go dobić.
No powiem szczerze, ten czołg na ósemkach rozrabia. On dupy nie urywa, ale daje radę, daje radę. Chodzi o to, że walicie pestką, nie? I za... No, weszły obie, nice. I za pięć sekund chyba macie następną dostępną pestkę, także... A, uciekaj, co za menda. Nie ma go. Dobra, mamy trzy fragi, mamy dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt trzy obrażeń. Widzicie na górze misję mam. Na co to była misja? Zajęcie obrona. Uszkodzenia cztery tysiące. No i tu A M X go objeżdża. V-kę. <laughs> A ja go doję. No i skończona V-ka. Dobra, ilu ich zostało? Dwie arty i trzy, trzy czołgi. Mamy cztery fragi, trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt cztery. No niestety, ja nie mam takiego skilla, żeby w locie strzelać skupionym działem. Chociaż nieskupionym te, skupionym też nie trafię. I od arty dostajesz strzał. Dobra, brakuje mi ponad pięćset, ponad pięćset do, do zrobienia misji. Jakbym skapował, więc tutaj postanowiłem, dobra, kapuję, nie? O jest. Bum, nie mogę, dobra. Sobie się skapuję, zrobię misję. Wyjedzie na mnie ten burak i, i, i zrobię to, nie? Mam pięć fragów. Um, cztery, zniszczenie cztery. Dobra, brakowało mi tylko... Ile tu jest? No. dwieście sześćdziesiąt trzy. I tutaj sobie tak stoję, kapuję i wreszcie przypomniałem sobie, może arta jest z drugiej strony, kurczę, gdzieś to stoi lama odsłonięta i on dopierdziela, nie? Więc sobie jadę tutaj. Jest arta i jest, i jest, i za, i jeszcze, i R H M. Dobra, pewnie bez skupiania, nie? Strzelił z biodra. Czekam na drugą artę. Druga pewnie już schowana tam. A ja musiałem skapować. No, schowana. Jedyna szansa w tym buraku, ale... Ale... Burak nie wyjeżdża. Więc misja nie została ukończona. E...
Więc tak, zdobyłem odznakę mistrzowską. Coś tam jeszcze, sto dziesięć tysięcy kredytów, siedem tysięcy siedemset czterdzieści expa. E, no wiadomo, pierwszy exp, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt podstawowy expa, trzy tysiące siedemset trzydzieści siedem obrażeń, pięciu zabitych. Niestety misji nie udało się wykonać. I na czysto nie strzelałem z złotem z kontem premium dziewięćdziesiąt trzy tysiące, siedem tysięcy siedemset czterdzieści expa. Także ładna bitwa. Dzięki, na razie. Zapraszam na następny film.